Hej, mam wrażenie, że obecnie to już co roku internet obiegają jakieś radykalne przykłady świętowania przyjęcia przez dziecko pierwszej Komunii Świętej. I w tym roku jednym z ciekawszych przypadków jest syn Krzysztofa Rutkowskiego, który na komunię dostał samochód, a cała impreza kosztować miała ponoć jeden milion złotych. I do tego, że tak powiem, materialnego aspektu jeszcze wrócimy. Natomiast to jest też ogólnie dobra okazja, żeby się zastanowić, jak wygląda obecnie posyłanie dzieci do komunii w Polsce. Bo tradycyjnie, jeżeli się opiera światopogląd o nagłówki internetowe, to można odnieść wrażenie, że nastąpiło jakieś radykalne załamanie liczby dzieci posyłanych do komunii. I ja też znam takich ludzi, którzy no właśnie zdają się żywić takie przekonanie, że no nie wiem, w Warszawie czy w dużych miastach to już właściwie chyba się do komunii dzieci nie za bardzo posyła, a przynajmniej jest to już zupełnie normalne, że się nie posyła. Tylko że jak się spojrzy na statystyki, to owszem, na przestrzeni lat jest widoczny pewien spadek, co nawet bardziej istotne, jest spadek względem liczby komunii w stosunku do dzieci liczby ochrzczonych w danym roczniku. No bo było wcześniej de facto tak, że wszystkie dzieci ochrzczone przystępowały do komunii, a teraz faktycznie nie wszystkie. Bo na przykład w roku dwa tysiące dwudziestym drugim pierwszą komunię przyjęło ponad osiemdziesiąt dziewięć procent dzieci w stosunku do dzieci ochrzczonych w dwa tysiące dwunastym, czyli z tego rocznika, który w tym momencie, który w tym momencie powinien komunię przyjmować, a osiemdziesiąt siedem procent dzieci względem dzieci, wszystkich dzieci urodzonych w dwa tysiące dwunastym, nie tylko tych ochrzczonych. I to jest spadek o kilka punktów procentowych w stosunku do czasu sprzed pandemią, gdzie te statystyki były powyżej dziewięćdziesięciu procent. Czyli faktycznie częściej pojawiają się dzieci nie idące do komunii, ale umówmy się, nie jest to jakaś straszliwie radykalna zmiana i chyba nie odzwierciedla ona za szerszych, zachodzących szerzej zmian w mentalności i zmian kulturowych. W tym sensie, że skoro no nadal niemal dziewięćdziesiąt procent dzieci do tej komunii przystępuje, no to mam wrażenie, że nie brakuje ludzi, którzy mimo iż na co dzień otwarcie nic z Kościołem nie chcą mieć wspólnego, to i tak dziecko do komunii posyłają, bo takich ludzi jest w Polsce chyba trochę więcej niż dziesięć procent. Choć warto i tak na przykład zestawić to wszystko ze statystykami chrztów, gdzie pomimo laicyzacji nadal faktycznie chrzczone są prawie wszystkie dzieci. Opisywałem to w poprzednim odcinku, w jednym z poprzednich odcinków, z czego malowałby się taki obraz, że ludzie niewierzący czy też nie przypisujący się do kościoła dzieci i tak raczej chrzczą, bo chrzczone są prawie wszystkie, ale do komunii już niekoniecznie je posyłają, ponieważ tutaj ta różnica faktycznie jest do pewnego stopnia widoczna. I ja osobiście mam tutaj też taki, jak zapewne podejrzewaliście, mam podejście do tego podobne jak do kwestii ślubów czy chrztów. Nie będę tego wszystkiego raz jeszcze tutaj wyjaśniał z-, ze szczegółami, to znaczy od, po szczegóły odsyłam do starszych odcinków, ale tak w dwóch słowach to jeśli jesteś niewierzący albo jeśli nie jesteś katolikiem po prostu, to nie tylko nie musisz posyłać dziecka do komunii, ale może nawet nie powinieneś. I oczywiście w tym momencie wielu ludziom się włącza taka całkowicie zrozumiała reakcja. No to co? Moje dziecko ma odstawać od grupy? A co jeśli inne dzieci będą się z niego śmiać? A co jeśli jemu będzie przykro, bo inne dzieci miały imprezę i prezenty, a ono nie?
I to są zupełnie zrozumiałe uwagi, no bo tutaj w przypadku komunii występuje znacznie silniejszy akt, akt, aspekt społeczny, tak, niż w przypadku ślubu czy chrztu, no bo dziecko musi w poniedziałek pójść do klasy jako jedno z nielicznych zapewne, które nie uczestniczyło w czymś, w czym uczestniczyła reszta. No, fakty są takie, że część ludzi, część dzieci, tak zwłaszcza, chociaż ludzi szerzej też, lubi znajdywać osoby, które na jakiejkolwiek płaszczyźnie odstają od reszty i traktować to jako podstawę do zaczepki, tak? Inna sprawa jest też taka, że dzieciom chyba da się wyjaśnić, tak, że jeśli jaka, dzieciom wierzącym, że jeśli jakaś rodzina jest niewierząca, to jest zupełnie normalne, że ich dzieci nie idą do komunii i nie należy, i nie należy się temu dziwić. Ale z drugiej strony, z perspektywy takiego dziecka, które nie przystępuje do komunii, no to może to jest wręcz dobry moment w życiu, żeby dziesięciolatkowi wyjaśnić, że no tak, większość ludzi w Polsce wierzy w pewne rzeczy, w które my nie wierzymy i oni na podstawie tego uczestniczą w pewnych praktykach, w pewnych rytuałach, ale my nie będziemy tego robić. Mamy inne ciekawe rzeczy w naszym życiu. W sensie, wydaje mi się, że dziesięciolatek może to zrozumieć i może nawet dobrze, żeby zaczął się uczyć postrzegania samego siebie, no właśnie jako członka społeczności, której, no fakty są takie, że duża część ma przekonania i zwyczaje, w których on nie uczestniczy. To znaczy wyobrażam sobie, że jest to pewien proces do przepracowania i może to jest właśnie dobry moment, żeby zacząć o tym rozmawiać z dzieckiem. I domyślam się, że ktoś mógłby zarzucić w tym momencie, że to źle, że to nie, no właśnie nie dziecko się ma dostosować do tej sytuacji, tylko otoczenie powinno zadbać, żeby jemu nie było przykro, że to się w ogóle krzywda dziecku dzieje, gdy ono się źle czuje, odstając od innych. Ale czy na pewno? Bo na przykład ludzie wierzący, przynajmniej ci, którzy świadomie podchodzą do całego tematu, to mam wrażenie, że mają wręcz już taki utarty schemat wychowywania dzieci właśnie na zasadzie dużo ludzi wokół ciebie będzie robić rzeczy, których ty nie robisz. I powszechne, popularne mogą być praktyki, z którymi my się nie zgadzamy i masz umieć obstawać przy swoim. Nauczyć się nie czuć się źle z tym, że nie jesteś dokładnie taki sam jak większość ludzi wokół ciebie. I wydaje mi się, że to nie jest żadne opresyjne wychowanie, tylko właśnie wychowanie do szanowania własnych wartości. I chyba podobnie można wytłumaczyć dzieciom, że to, że one na przykład nie uczestniczą w czymś, w czym uczestniczy większość, to nie musi być dla nich problemem. To znaczy, to jest chyba lepsze niż wpychanie dzieci do uczestnictwa w tym, w komunii nieszczerze. No bo to z kolei jest uczenie dzieci nieszczerego zaangażowania, byle tylko dopasować się do reszty. A to chyba nie jest dobry pomysł i dobry wzorzec dla dziecka. Natomiast wracając do samych ludzi wierzących, dla których jest to teoretycznie niezwykle ważny dzień, no ich dziecko przystępuje do najważniejszego sakramentu, to jednocześnie jednak nie trudno zauważyć, że w wielu przypadkach w Polsce wydarzenie to jest Rozdmuchaną do granic możliwości celebracją konsumpcjonizmu, w której sam sakrament jest jakimś tam dodatkiem. No tutaj nawet wspomniany pan Rutkowski z początku wyjaśniał, że dla jego dziecka to w ogóle impreza była dzień wcześniej. I świętowanie, obecność bliskich i tak dalej była, było jednego dnia, a na samą komunię, no to tam se samemu spokojnie kolejnego dnia dziecko poszło. I z tego, co obserwowałem, to w kręgach katolickich mediów czy katolickich przestrzeni internetowych to się coraz częściej no, zwraca w ogóle na to uwagę, że jednak nie powinno wyglądać to w taki sposób. To znaczy, że organizowanie tego w sposób taki nadmiernie rozdmuchany nie tylko nie pomaga, ale wręcz przeszkadza dziecku w zrozumieniu i przeżyciu tego wydarzenia. I tak samo być może prze- przeszkadza rodzicom, którzy wraz z dzieckiem powinni w tym uczestniczyć. Wiecie, ja prywatnie, osobiście, gdy słyszę o przypadkach organizacji przyjęcia komunijnego jako niemalże małego wesela, które kosztuje tyle, co dodatkowy pokój w mieszkaniu, to mi prywatnie nóż się w kieszeni otwiera, widły bym wyjmował z szafy i w ogóle to powinienem sobie zainwestować, kupić w taki hełm krzyżowca, żeby móc tutaj na wizji ilustrować mój nastrój, w jaki mnie to wprawia, tego typu rzeczy. Ale rozumiem też, że to jest trochę kwestia usposobienia i wrażliwości. No bo wiadomo, nie trzeba od razu popadać w to, czymkolwiek to jest, w co popada pan Rutkowski. I jeżeli ktoś po prostu, nie wiem, hucznym świętowaniem spełnia samego siebie, tak, i nie przeszkadza mu to w przeżyciu sakramentu wraz z dzieckiem, a nawet podkreśla to tę radosną chwilę. Wiecie, ja mogę nie polecać takich rzeczy, ale jeśli istnieją ludzie tacy, którym to faktycznie pomaga, nie przeszkadza, no to co kto lubi, tak? Ludzie są różni. No chyba, że ktoś wcale nie czuje się dobrze z tym wszystkim, wcale nie czuje się tym taką organizacją dużą spełniony i wręcz może nawet sobie potem wyrzuca, że zostało to zrobione w taki sposób i zadaje sobie pytania, po co to w ogóle było robione na taką skalę i tak dalej. No to może jednak nie ma obowiązku wpasowywania się w tę tradycję, robienie tego w taki sposób, bo wiem, że w wielu kręgach to jest już tradycyjne, ludzie się potrafią ścigać, kto zrobi bardziej huczną to, to przyjęcie i tak dalej. Może jednak u siebie, we własnym domu, w swojej własnej rodzinie możesz to zrobić, no nie wiem, zrobić sobie po prostu większy obiad dla najbliższej rodziny i chrzestnych, na przykład, albo jakkolwiek inaczej, jak tylko sobie chcesz, tak? Zwłaszcza, że no właśnie przynajmniej z mojego doświadczenia nie jest to aż tak całkiem rzadkie. Są ludzie, którzy właśnie tak na znacznie mniejszą skalę to robią. I to jest w ogóle być może dobra okazja do takiego pytania, do, do zachęcenia może do jakiejś refleksji, do, sam, do konserwatystów stricte. Bo podejrzewam, że wielu konserwatystów w Polsce, zwłaszcza tych bardziej świadomie przeżywających swoją wiarę, zgodzi się, że panująca gdzieniegdzie tradycja robienia na komunię imprezy absurdalnych rozmiarów przysłaniającej sakrament nie jest dobrą tradycją. I może nawet rozpoznają oni, że w niektórych środowiskach wiecie, system norm i oczekiwań społecznych w postaci nacisku opinii rodziny, sąsiadów, znajomych popycha ludzi do takiego zachowania i utrwala takie wzorce, chociaż nie są one dobre. I może nawet ludzie by się zgodzili z tym, że to jest szkodliwe, gdyby się nad tym zastanowili, ale w ogóle się nie mają nad tym okazji zastanowić właśnie dlatego, że to już jest tradycja i to jest domyślne i nikomu nie przychodzi na myśl kwestionowanie takiej organizacji.
Oraz, że jeśli jesteś w takim środowisku, to nie da się tak łatwo wyłamać z tego, nie da się tak bezproblemowo naprawić tego bez zachowań, które przez niektórych zostaną ocenione jako obrazoburcze. No bo może babcia, ciotka, sąsiadki wszystkie oczekują, że jak nie wydasz dziesięciu pensji, to się nie liczy taka impreza. I może musisz powiedzieć nie, robimy to jak my chcemy, a nie to tak jak wy oczekujecie. I no i po tym nieuchronnie ktoś się oburzy i ma prawo się oburzać, ale samo to, że ktoś się oburza na to, że coś zmieniłeś w tradycji, nie powinno być chyba w tym aspekcie argumentem. I to jest po prostu, wydaje mi się, dobry punkt do refleksji dla ludzi, którzy są tak temperamentalnie dostrojeni do postawy zachowawczej, do sceptycyzmu wobec zmian, ostrożności wobec nowych doświadczeń i tak dalej. No bo wiecie, bo może w ogóle dałoby się znaleźć też inne tradycje, które mimo iż jesteśmy do nich przyzwyczajeni, to wcale nam nie służą. I może warto bronić tych tradycji, które są naprawdę dobre, a nie tradycji tylko dlatego, że jest tradycją. I że nawet chcąc zmienić złą tradycję, napotka się nieuchronnie opór ludzi, którzy są do niej po prostu przywiązani. A to przywiązanie wynika z samego faktu bycia oswojonym z nią, a niekoniecznie z jakiejkolwiek użyteczności, która by z niej płynęła. I ja wiem, że dla niektórych ludzi takie myślenie jest oczywiste, ale ludzie są różni, mamy różne luki w rozumowaniu i tak dalej, a ten przykład jest chyba właśnie dobrą okazją właśnie do refleksji nad tym dla tych ludzi, którzy, którym mniej naturalnie taka perspektywa przychodzi, więc po prostu zapraszam. No i to tyle. Tradycyjnie zapraszam do sklepu zależy kropka p l, gdzie znajdziecie koszulki lub kubki z uwspółcześnionymi wersjami dzieł sztuki, a także książkę Wojna idei. Myśl po swojemu, w której rozpisane jest więcej tematów, które poruszane są tutaj na obu naszych kanałach. I do usłyszenia. Hej! Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.